Ces changements que vous voyez, vous pouvez m'en dire plus? Qu'est-ce qui a changé?
Powiedzcie szczerze, czy naprawdę interesuje was to, o czym jest Nie oglądaj się, kiedy w obsadzie mamy dwa tak atrakcyjne milfy jak Sophie Marceau i Monica Bellucci?
C'est difficile.
No właśnie. Ale to i lepiej, bo też film jest mocno pokręcony i nie każdy go kupi. A długo dojrzewające sery włoskie i francuskie lubimy wszyscy.
A kochasz mnie jeszcze?
Jak opętany.
Karolina Gorczyca piękną dziewczyną jest, w związku z czym nie dziwi nas, że żonaty i dzieciaty dentysta chciałby mieć z nią romans. Nie rozumiemy tylko, dlaczego grana przez aktorkę postać zgadza się na amory z takim nudziarzem. Nie rozumiemy też jeszcze tuzina innych fabularnych przewrotów, ale może po prostu jesteśmy za głupi.
Powiedziałeś jej, I tak wiem, że od nich nie odejdziesz.
W związku z tym czekamy jedynie na ostre sceny erotyczne z udziałem Gorczycy.
Dzisiaj
Orson Welles to strasznie irytujący typ. Nie dość, że nastraszył całą Amerykę inwazją kosmitów, to w wieku dwudziestu sześciu lat nakręcił arcydzieło, które do dziś przyprawia studentów filmoznawstwa o polucję. Kto jeszcze nie widział, powinien natychmiast nadrobić braki. W końcu to wstyd nie wiedzieć, o co chodziło z tą przeklętą różyczką. I dlatego Obywatel Kane wielkim filmem jest. Propozycja dla fanów ambitnego kina, którzy Obywatela Kane'a widzieli czterdzieści razy, a Śmierć w Wenecji znają na pamięć nawet o trzeciej nad ranem po urodzinach szwagra. Opowiedziana od tyłu historia dwójki matkobójców przypomina reportaż z dużego formatu, który ktoś usilnie próbuje przerobić na sztukę przez duże esz. Na ekranie nie mogło więc zabraknąć pretensjonalnych śpiewów szamanów, tajemniczych aniołów przeznaczenia i trwającego kilkanaście sekund seksu, który sprawia kochankom niewyobrażalne boleści. Dla odreagowania proponujemy pogłaskać jakiegoś kota.
Biała była prawdziwa.
Kiedyś Rosjanie próbowali podbijać kosmos. Dziś próbują podbić widownię kinową przy pomocy trzy D. Pierwszy podbój mimo propagandowych sukcesów nie powiódł się. Coś nam się zdaje, że podobnie będzie i tym razem. Na szczęście braciom Słowianom przyszli z pomocą Polacy i przygotowali jedyną wartą uwagi rzecz w całej tej produkcji. Polskie dialogi. Te spodobają się na pewno starszej publice. Małolaty zachwycą się za to wielkimi, socjalistycznymi mordami psich bohaterów.
Biała i strzała podbijają ko...
Kolega recenzent, nazwisko wyłącznie do wiadomości redakcji, miał ochotę zdezerterować z pokazu Jestem twój. Czy to oznacza, że wy również będziecie nudzić się na tym pretensjonalnym dziele Mariusza Grzegorzka? No przecież wiadomo, że najbardziej zblazowani spośród zblazowanych krytyków najchętniej oglądaliby amerykańskie produkcje cięte z metra. Jednak Jestem twój, niezrozumiały dramat o trójkącie, czworokącie czy czymś jeszcze bardziej skomplikowanym, tylko udaje film dla ambitnych. Jedną z tajemnic wszechświata pozostaje, jak Grzegorzek zdołał namówić do udziału Małgorzatę Buczkowską i Romę Gąsiorowską.
Będą mieli wojnę.